Wywaliło mi G T A. Prawie, okej, wywaliło mi G T A. To zostaw łapę w górę. Super. Stare, dobre skrypty, które wywalały G T A, powróciły. Świetnie. Jeśli lubisz, jak wywala mi G T A, zostaw łapę. Jestem ciekaw, ile osób naprawdę to lubi, bo ja nienawidzę. Złośliwość rzeczy martwych, ale już... Wywala mi G T A, o kurde, prawie zniszczyłem usta. Czy o co tu chodzi? O co z tym chodzi? Ty, a może to jest stacja do ładowania elektryków? To jest nowy skrypt. Co? Widzieliście to, co się wydarzyło teraz? Mam nadzieję, że tak będzie. O kurde, czy ja to dobrze robię? Ale fart! Albo inaczej, idiotyzm trochę. To jest prawda brzydkich tekstur, to udało nam się to zrobić. Błąd pamięci, uruchom ponownie komputer i grę, dlaczego? W takim momencie. Masakra z tym G T A dzisiaj strasznie mi wywala i wracamy, moi drodzy, do słynnego tekstu, co nie? Już nie zmieni... Której po prostu kiedyś, moi drodzy, braliśmy czynny udział. No nic, ja jadę w takim razie pomóc Trevorowi. Okej, wywaliło mi G T A. Złośliwość rzeczy marzyłem, dobra, pyk. Jazda na pierwszej osobie to jest naprawdę fajna sprawa. Okej. Jak nie wywala G T A, to jest świetnie. Gorzej jak wywala. Ja potrzebuję wsparcia, bo ja mam jakieś... Okej, wywaliło mi grę. Shit. Okej. Chciałem powiedzieć, że dzień się kończy, moi drodzy, że przy choince spędzamy ostatni dzień przed Wigilią i zakończyć odcinek, ale oczywiście musiało mi wywalić G T A, dlatego zakończę po prostu, żegnając się. Sandy, powinienem wracać do miasta. O! Wywaliło mi G T A. Młodzieżowe słowo roku dwa tysiące dwudziestego wywaliło mi G T A, moi drodzy. Mam nadzieję, że